Partnerem odcinka jest Fuksiarz.pl. Oferta powitalna zero ryzyka. Zwrot 100% do 50 zł w gotówce. Zarejestruj się przez link w opisie i obstawiaj razem z nami turniej koszykówki na Igrzyskach Olimpijskich. Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek PLK w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym materiale znów Igrzyska Olimpijskie. Nikt nie podskoczy Amerykanom. Taki jest tytuł tego filmu, bo takie mam wrażenie po pierwszej turze gier podczas Igrzysk Olimpijskich, podczas turnieju, który jest rozgrywany w Lille na takim półstadionie, tak to nazwijmy. Generalnie obiekt wygląda naprawdę bardzo imponująco i frekwencja, atmosfera również, nawet w telewizji, a i nasi reporterzy w terenie też potwierdzają, że jest naprawdę ciekawie. Swoją drogą wyczekujcie vlogów Adama Ptaka, który jest właśnie na miejscu i który trochę więcej Wam opowie o tym, jak to wyglądało tam, stamtąd, z Lille, jeśli chodzi o organizację całych tych Igrzysk Olimpijskich, a także samą atmosferę i przeżycia. Niemniej jednak sport to jest najważniejsze, szanse medalowe to jest coś, co wszystkich, że tak powiem, kręci. No i tutaj Amerykanie wyglądali w tej pierwszej turze naprawdę piekielnie mocno. Amerykanie ograli bardzo pewnie Serbów i ja wiem, że możemy teraz przytaczać statystykę, że Serbowie z Nikolą Jokicia na boisku byli na remis. Niemniej jednak Nikola Jokic nie będzie grał nigdy całego spotkania i Amerykanie jednak zdominowali to spotkanie. Pod względem defensywnym wyglądali naprawdę świetnie. No i w ofensywie ci old boye Kevin Durant, LeBron James naprawdę zrobili dla mnie gigantyczne wrażenie. Po tym meczu jestem przekonany, że warto, może nie tyle, że warto, ale że naprawdę bardzo ciężko będzie w jakikolwiek sposób zagrozić Amerykanom. Nawet będzie ciężko Kanadyjczykom, którzy są naprawdę napakowani talentem, ale o tym zaraz. Amerykanie, najpierw popatrzmy na to, jak oni wypadli w tej pierwszej turze. Partnerem tego odcinka jest Fuksiarz.pl. Oferta powitalna to zero ryzyka, 100% zwrot do 50 zł w gotówce. Zarejestruj się przez link w opisie i obstawiaj z nami kolejne spotkania podczas turnieju koszykówki na Igrzyskach Olimpijskich, a naprawdę dzieje się bardzo wiele. Ja przyznam szczerze, że skorzystałem z okazji, by postawić na zwycięstwo Amerykanów ze sporym handicapem, bo z handicapem powyżej 12 punktów. Byłem przekonany, że Amerykanie rozpoczną naprawdę bardzo mocno, rozpoczną przekonująco, że będą zmotywowani, że będzie widać po nich, że te igrzyska znaczą dla nich bardzo wiele i tak też się stało, ale jeszcze mocniej to się stało niż się spodziewałem. Znakomicie wypadł Kevin Durant, który trafiał absolutnie wszystko, łącznie z tym szalonym, popieprzonym rzutem na koniec drugiej kwarty, gdzie tak naprawdę był przechylony w jakiś tak sposób, upadał, a i tak piłka wpadła do kosza. LeBron James, 39-latek, zaraz 40-latek, z siwą brodą wygląda znakomicie, nadal rozjeżdża ludzi na boisku, nadal jest czołgiem, który potrafi się dostawać do obręczy. Jest gościem, któremu się bardzo chce. Ja nie wiem, czy to nie był zawodnik, który miał największą energię na boisku, jeśli chodzi o Amerykanów. LeBron James, tak, 39-latek, to pokazuje, jak bardzo LeBron chce wygrać, bo kto wie, czy to nie jest ostatnia rzecz, jaką będzie w stanie wygrać po prostu LeBron James w swojej karierze. Jeśli chodzi o mistrzostwo NBA, chyba za wielkich szans to już niestety Lakersi z nim w składzie nie mają, więc być może to złoto olimpijskie jest czymś takim, czego LeBron James teraz najbardziej po prostu pożąda i to widać po nim, jak wielką frajdę sprawia mu koszykówka i jak wielką frajdę sprawia mu wygrywanie. I właśnie postawa tych dwóch zawodników, tych dwóch dziadków, dodatkowo Stefa Curry'ego, Jrue Holiday'a, weteranów sprawia, że mam wrażenie, że Amerykanie będą nie do tknięcia, zwłaszcza przez ekipy europejskie, które tego atletyzmu, gry na koźle mają najmniej. Amerykanie z taką skutecznością z dystansu, ze strzelcami w postaci Bookera, Curry'ego, Anthony'ego Edwardsa, Kevina Duranta, no wyglądają po prostu znakomicie, a trzeba pamiętać, że tak naprawdę na gapę trochę w tym meczu przejechał się Joel Embiid, nie wyszli na boisko w ogóle Jayson Tatum czy Tyrese Haliburton. Tam jest gigantyczna głębia i Amerykanie na pewno będą z tego korzystać w kolejnych spotkaniach, a jeśli przyjdzie co do czego, to właśnie te dziadki, właśnie ci weterani no, są w stanie naprawdę zdmuchnąć każdą inną reprezentację z boiska. Przynajmniej z takim wrażeniem zostałem właśnie po tej pierwszej kolejce, po tych pierwszych dwóch dniach turnieju koszykówki na Igrzyskach Olimpijskich. Jakiś czas temu przygotowałem film, w którym zastanawiałem się, jakie reprezentacje mogą zagrozić Amerykanom, jeśli chodzi o zdobycie złotego medalu, i teraz na pewno bym ten cały ranking wywrócił do góry nogami, więc może po prostu to zróbmy na żywo. Wtedy na pierwszym miejscu dałem Francuzów. Francuzów, którzy mają Wiktora Wembanyamę, na którego żadna inna reprezentacja, żaden inny zespół nie ma odpowiedzi, ale też Francuzów, którzy na obwodzie wyglądają po prostu bardzo źle i trochę tego nie przewidziałem. Nando De Colo i Evan Fournier są już zdecydowanie za górką. Jeśli chodzi o Franka Ntilikinę, nie jest to gracz robiący różnicę. Vincent Collet próbuje działać, próbuje nieszablonowych rozwiązań, trochę nietypowych, gra sporo Cordinierem, gra trochę Strazelem, ale to nadal nie wygląda. Co z tego, że Francuzi mają naprawdę napakowaną strefę podkoszową. Właściwie zawodnicy od pozycji 3 do 5, myślę, że to jest absolutnie top, jeśli chodzi o zawodników w warunkach FIBA, bo czy Batum, czy Wembanyama, czy Gobert, czy Lessort są naprawdę w formie i wyglądają świetnie. Ale ktoś musi ten atak po prostu kreować i wydaje mi się, że Francuzi tutaj jednak mają gigantyczne problemy i będą mieli gigantyczne problemy w potencjalnej rywalizacji z Amerykanami, więc na pewno ich na pierwszym miejscu bym już nie dał. Na pierwszym miejscu dałbym oczywiście Kanadyjczyków, których miałem na drugim. To właśnie Kanadyjczycy mają najwięcej talentu, by Amerykanom się przeciwstawić. Mają genialnego Shai'a Gilgeousa Alexandra, dodatkowo całą masę ciekawych obrońców, ciekawych zawodników, którzy potrafią trafiać za 3 punkty, a właśnie, żeby ograć Amerykanów, trzeba trafiać za 3 punkty. Ten mecz z Serbią to pokazał. Jeśli jesteś w stanie grać z Amerykanami na mniej więcej 100 punktów zdobytych, no to masz szansę ich pokonać. Jeśli zdobędziesz mniej, no to naprawdę twoje szanse spadają właściwie do zera. Nawet Amerykanie w meczach, które mają 40 minut, które są w warunkach FIBA, to jest nadal maszynka, to jest nadal tak gigantyczna liczba talentu, że nieważne jak dobrą byś grał obronę, oni zdobędą te około 100 punktów. Więc jeśli chcesz z nimi wygrywać, musisz zrobić to samo i wydaje się, że właśnie Kanadyjczycy mają najwięcej potencjału, by to zrobić. Oczywiście można się w przypadku Kanady martwić o to, co pod koszem, bo tam właściwie jest osamotniony Dwight Powell i dużo było tego small ballu już w pierwszym meczu, w pierwszej rywalizacji z Grekami. Natomiast być może jest w tym szaleństwie jakaś metoda i być może Kanadyjczycy właśnie grając na chociażby czterech niskich zawodników z Barrettem, Dortem, Murrayem i Shai'em Gilgeousem Aleksandrem będą na tyle niebezpieczni, że Amerykanie po prostu się o nich na którymś etapie potkną. Niemniej jednak nadal w tej rywalizacji uważałbym, że Amerykanie są naprawdę bardzo, ale to bardzo dużym faworytem, no bo jednak ta rutyna, ta umiejętności, ta fizyczność, jaką są w stanie zaoferować gracze z Team USA, jest po prostu gigantyczna. To, co jeszcze mi się podoba a propos Amerykanów, a o czym nie powiedziałem, to chociażby na Mistrzostwach Świata tych zeszłorocznych, gdzie Amerykanie odpadli w półfinale, gdzie przegrali walkę o brązowy medal właśnie z Kanadyjczykami, tam było widać takie mentalne problemy trochę, taki strach momentami, takie przejęcie, że jakby ten zespół trochę panikował w momentach kryzysowych. Nie było tam największych gwiazd, nie było tam weteranów i chyba to jest to, co odróżnia przede wszystkim tę obecną drużynę od tej poprzedniej, bo tam też był Anthony Edwards, tam też byli zawodnicy, którzy mają naprawdę duży potencjał, duży talent w ataku, atletyzm, ale nie było rutyniarzy, nie było zawodników, którzy po prostu zrobią coś z niczego, nie było takiego LeBrona Jamesa czy Kevina Duranta, a teraz ci gracze po prostu są i było widać, jak wiele radości sprawia koszykówka Amerykanom. To jest coś, co odróżnia te garnitury B od garnituru A, który pojechał na Igrzyska Olimpijskie. Na drugie miejsce tego mojego rankingu, którego robimy od nowa, wrzuciłbym tym razem Australijczyków.
To jest drużyna, której w ogóle jakby nie brałem pod uwagę przy okazji poprzedniego mojego rankingu, natomiast to jest zespół, który rzeczywiście też mi zaimponował i ma naprawdę wiele do zaoferowania w postaci tego tercetu obwodowego Josh Giddey, Dyson Daniels i Patty Mills. To jest... Oni po prostu wiedzą, jak zdobywać punkty. Oni się nie boją i to mi się bardzo w tej drużynie podoba. Dodatkowo pod koszem jest Jock Landale, jest Nick Kay. To są zawodnicy, którzy są w jakiś sposób niewygodni. To są zawodnicy też już ograni na arenie międzynarodowej. To też są zawodnicy, którzy nie przestraszą się tego, że naprzeciwko nich stoi Bam Adebayo czy Anthony Davis. Więc Australijczycy, którzy potrafią napędzać grę, którzy potrafią trafiać ciężkie rzuty, chociażby jak Patty Mills, to jest drużyna, która moim zdaniem też może zajść naprawdę daleko, a nie spodziewałem się. Spodziewałem się bardziej tego, że zobaczymy trochę taki zmierzch gwiazd w postaci Joe Inglesa czy Patty'ego Millsa, czy Nicka Kaya też i nie do końca efektywnych, trochę szarpiących się Josha Giddeya czy Dysona Danielsa, że raczej to nie wypali. Niemniej jednak w pierwszym meczu oni naprawdę mocno mi zaimponowali i wygląda na to, że Josh Giddey naprawdę przyjechał mocno zmotywowany i to jest zawodnik, który będzie szedł do góry, a zwłaszcza kiedy będzie trafiał za 3 punkty. Wydaje się jednak, że to nie trafianie za 3 punkty Josha Giddeya może nie być takim dużym problemem, dlatego że Amerykanie mocno naciskają, więc tak czy siak Josh Giddey, myślę, że nie będzie takiej sytuacji, że Amerykanie powiedzą: ok, kolego, rzucaj. Raczej oni będą przyklejeni do niego jako do gracza kozłującego i z takich sytuacji Josh Giddey potrafi wyjść naprawdę obronną ręką, więc teraz na drugim miejscu miałbym Australijczyków, co oznacza, że Europa na tych Igrzyskach Olimpijskich jakoś do mnie nie przemawia i jakoś te drużyny, kurczę, wydaje mi się, że po prostu będą miały za mało tego potencjału. Na trzecim miejscu teraz dałbym Niemców. Niemców, czyli mistrzów świata, czyli zespół, który ograł Amerykanów w zeszłym roku. Zespół, który grał z nimi jak równy równym podczas meczu sparingowego i zespół, który ostatnio dałem zdecydowanie niżej, bo zdaje się, że na piątym miejscu. Trochę wydawało mi się, że to jest taka utopia, że ci Niemcy zdobyli to mistrzostwo świata, że to jest taki one hit wonder trochę, że taki cud, że to się wydarzyło i to nie ma prawa się powtórzyć, ale Niemcy mają coś takiego, co mi się, co troszeczkę pominąłem i teraz jakby <laughs> jestem zły na siebie za to, że tak zrobiłem. Znaczy mają potencjał na obwodzie i wydaje się, że właśnie drużyny, które są mocne na obwodzie, mogą zagrozić Amerykanom w jakkolwiek sposób, bo Dennis Schroeder czy Franz Wagner, oni nie przestraszą się tej presji na piłkę, jaką wywierają Amerykanie. To jest coś, z czym bardzo mocno Bił się Wasa Micic czy Aleksa Avramović podczas tego pierwszego meczu przeciwko Serbii. Niemcy, Dennis Schroeder, on sobie z tym poradzi. On jest na tyle szybki, na tyle sprawny, że on sobie z presją poradzi. Dodatkowo jest w stanie mijać, jest w stanie rozrywać tę obronę. No i Niemcy mają strzelców, mają ludzi, którzy potrafią zamieniać otwarte pozycje na 3 punkty, a tego Serbom po prostu w tym spotkaniu brakowało. Znów się powtórzę, jeśli chcesz ograć Amerykanów, musisz zdobyć około 100 punktów. W zeszłym roku zdaje się, że Amerykanie zdobyli ponad 110 punktów w półfinale, ogrywając Amerykanów i trzeba liczyć, pomyśleć w ogóle o graniu Team USA, że to się po prostu powtórzy. Franz Wagner, Dennis Schroeder to są bardzo duże argumenty, jeśli chodzi o grę z piłką, jeśli chodzi o kreowanie, o nieprzestraszenie się tej presji Amerykanów, dlatego Niemców widzę teraz na pozycji numer 3. Na czwórce dałbym jednak znów Serbów. Wydaje mi się, że oni mogą się w jakiś sposób dostosować do tego, co było w pierwszym spotkaniu. Są w stanie zagrać na pewno lepiej defensywnie, są w stanie nie chodzić pod zasłonami dla takich ludzi jak Anthony Edwards chociażby, czy po prostu są w stanie zoptymalizować trochę swój atak, wyciągnąć wnioski z tego pierwszego spotkania. Na pewno będzie musiało być więcej Nikoli Jokicia na tym dalszym etapie. Na pewno jeszcze więcej piłki będzie musiało przechodzić przez niego, bo to od niego brały się naprawdę pozytywne rzeczy w ataku Serbów, w ogóle w grze Serbów, więc wydaje mi się, że tam pewne rezerwy w grze zespołu prowadzonego przez Pesicia jeszcze są. Natomiast ta kołderka jednak jest trochę krótka w przypadku Serbów. Nikola Milutinow naprawdę wyglądał słabiutko. Vanja Marinkovic czy Marko Gudurić, no jeżeli oni nie trafiają z dystansu, to są średnio przydatni. Tutaj naprawdę gwiazdy będą musiały wziąć wszystko w swoje ręce, to znaczy Bogdan Bogdanowicz będzie musiał trafiać rzuty, otwarte rzuty i Nikola Jokic będzie musiał być fantastyczny, żeby ograć Amerykanów. No i przede wszystkim ta dyscyplina taktyczna, te założenia taktyczne będą musiały być inne, no bo nie można pozwolić Amerykanom na skuteczność dystansu na poziomie 60%, a ich stać na to, aby robić tak co mecz, jeśli będą mieli otwarte pozycje. No i teraz na piątym miejscu dałbym Francuzów. Jednak bym w tym top 5 bym ich utrzymał, dlatego że mogą naprawdę być w jakiś sposób niewygodni dla Amerykanów. Może to być mecz naprawdę podwyższonego ryzyka pod względem emocji, również przeciwko Joelowi Embiidowi, takiej aury, zadziorności. Francuzi mają takich zawodników jak chociażby Lessort, jak Gerson Yabusele, którzy mogą gdzieś tam się Amerykanom odwinąć, którzy są w stanie fizycznie się im przeciwstawić.
A może a nuż będą wpadały trójki, a może Yabusele trafi 3 trójki, a może Batum trafi 3 trójki, a może coś tam się wydarzy. Wierzę na pewno bardziej we Francuzów niż w Greków czy Hiszpanów, którzy po prostu tego talentu mają zdecydowanie mniej. Grecy okej, wypadli ciekawie przeciwko Kanadzie, ale brakuje też im takiej ofensywnej prezencji. Ten duet Calathes-Walkup naprawdę mnie trochę mierzi, nie pasuje mi to wszystko. Mimo świetnego Janisa wydaje mi się, że Grecy po prostu ofensywnie nie dadzą rady. Dlatego mam Francuzów w tym top 5 nadal. Nadal oni muszą grać lepiej, ich obwodowi zawodnicy muszą wziąć się w garść, ale to nadal jest zespół, który powinien celować w medal i ten medal może na tych mistrzostwach wygrać, pod warunkiem, że troszeczkę ta drabinka będzie im oczywiście sprzyjała. Niemniej jednak wniosek mój z tego wszystkiego jest taki, że Amerykanie są nie do pokonania. Dajcie znać, czy się z tym zgadzacie, a może jednak widzicie w roli cichego faworyta jakiś inny zespół. Może znów Amerykanie przegrają i będziemy tworzyć kolejny materiał po Igrzyskach Olimpijskich na temat tego, że Ameryka traci swoją supremację, jeśli chodzi o koszykówkę. No i teraz to już jest naprawdę global game. Natomiast na ten moment wydaje mi się, że to nadal trochę jest game amerykański.